Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, dziś chciałem porozmawiać na temat projektu Crypto G P T, który w ostatnim czasie miał swój listing bezpośrednio na sieci Binance Smart Chain oraz na kilku ceksach. W tej chwili myślę, że jest to bardzo szczególny moment, jeżeli chodzi o, o przyszłość tego projektu. Za chwileczkę o tym powiem, dlaczego tak jest. Natomiast zanim przejdę do szczegółów, chciałem tylko powiedzieć, że nie jestem doradcą finansowym i wszystko to, co pokazuję w swoich filmach, również nie jest poradą finansową. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Crypto G P T, tak jak mówiłem jakiś czas temu, dokładnie kilka tygodni temu miał swój listing bezpośrednio na sieci Binance Smart Chain, jak i również na kilku, e, dość ciekawych ceksach, w których możemy bezpośrednio handlować tym projektem. I dlaczego uważam, że ten projekt, e, jest godny uwagi? Przede wszystkim dlatego, że jest to projekt, który podejmuje wyzwanie połączenia dwóch mocnych trendów, które w tej chwili bardzo mocno się rozwijają. Oczywiście pierwszym trendem, o którym będę mówić, to jest przede wszystkim A I, czyli sztuczna inteligencja, czyli inteligencja zwana również A I, która daje możliwość tak naprawdę za pomocą różnego rodzaju algorytmów jakby bezpośrednio pracy, e, ułatwiania sobie życia. Zresztą mamy tutaj przykład Chat G P T od OpenAI, który myślę, że wielu, wielu osobom już, em, pozwolił ułatwić pewnego rodzaju zajęcia, czy też zwyczajnie rzeczy, które robi na co dzień w swojej pracy. Drugim trendem, który w tej chwili bardzo mocno się wybija, gdzie możemy też zauważyć jego jakby pokłosie w przypadku Arbitrum, czyli sieci, która tak naprawdę w ostatnich tygodniach bardzo mocno wzrosła, jeżeli chodzi o wolumeny, o pojawianie się bardzo ciekawych projektów na tej sieci, jak również odrodzenie się, e, chociażby takich projektów jak zdecentralizowane giełdy, farmy i inne dAppy, które tak naprawdę w tej chwili gdzieś tam pozwalają również zarabiać sobie pasywnie. I przypomnę, że w przypadku Z K, czyli Layer dwa, którym, o, tu, o którym tutaj mowa, poprawia przede wszystkim wydajność i skalowalność systemów blockchainowych, co jest szczególnie ważne, ponieważ blockchain staje się coraz bardziej popular-, popularny i zwiększa się liczba transakcji. Tak więc połączenie sztucznej inteligencji i Z K Layer dwa może przyspieszyć i uprawnić, u-, usprawnić przede wszystkim, e, przetwarzanie transakcji oraz zwiększyć bezpieczeństwo i ich ochronę prywatności, o której tak naprawdę, o którą tak naprawdę bardzo mocno walczymy, jeżeli chodzi o, e, rynek kryptowalut. W ostatnich miesiącach mieliśmy też bardzo mocny wzrost, e, projektów, które opierają właśnie swoje działanie na podstawie sztucznej inteligencji i wielokrotnie są to projekty, które powstawały już jakiś czas temu, rok, dwa lata temu, wykorzystując bardzo duże zasoby, jeżeli chodzi o dotacje pod takie projekty i przez długi czas one były mocno uśpione i zaczęły jakby rosnąć wraz ze wzrostem tego trendu jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Oczywiście trend ten wywołał wcześniej wspomniany ChatGPT od OpenAI. W przypadku CryptoGPT, jak widać, słuchajcie, jesteśmy już w takim poziomie, gdzie przede wszystkim w projekcie wprowadzono staking, staking, który daje możliwość zarabiania pasywnego. Zresztą za chwileczkę sobie spojrzymy na opcję, o której właśnie mówię. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o sam token, on już w tej chwili gdzieś tam przebija bardzo mocno swoje A T H poprzednie i cały czas pnie się z racji tego, że wiele ciekawych rzeczy dzieje się w projekcie. Natomiast tak jak mówię, jest to, <clears throat> jest to projekt na bardzo wczesnym etapie, jeżeli chodzi o rozwój, bo mamy tak naprawdę początek marca, jeżeli chodzi o pojawienie się w ogóle na CoinMarketCap w, w, łącznie z listingiem. Tak więc jeżeli ktoś interesuje się tą branżą, tym trendem, jak również wcześniej wspomnianym Z K Layer dwa, no to myślę, że warto jakby pochylić się nad tym projektem i pomyśleć o tym, żeby ewentualnie kupić sobie tutaj tokeny, e, trzymając je dla siebie, bądź też zwyczajnie gdzieś tam spekulacyjnie. Jak ja podchodzę do projektu? Ja podchodzę głównie gdzieś tam spekulacyjnie, jeżeli chodzi o moje przymiarki do e, tokenów innych niż tak top top e, i zwyczajnie czekam tutaj na odpowiedni moment po to, żeby sprzedać je z zyskiem, bądź też ewentualnie, bądź też ewentualnie po prostu dokupić na, na dołku. Tak się dzieje chociażby w przypadku Tor Wallet, tokenu portfela zdecentralizowanego, opierającego się o technologię Web trzy, który, o którym wcześniej już wspominałem, który w tej chwili dał fajnie zarobić właśnie na tych dołkach. Ja kilkukrotnie już robiłem sobie tutaj kółeczka tak zwane, gdzie sprzedawałem na górce, w miarę na górce oczywiście, i dokupowałem te tokeny ponownie na dołku, generując sobie jakby gdzieś tam fajny zysk. Tak więc taka jest moja strategia, jeżeli chodzi o token Tor Wallet, jak również w przypadku CryptoGPT będę gdzieś tam oczekiwać odpowiedniego poziomu na to, żeby zrealizować zyski i później czekać na konkretny dołek. Przechodząc teraz do CryptoGPT, słuchajcie, projekt ma zamiar zrewolucjonizować branżę sztucznej inteligencji, wprowadzając ją właśnie do blockchain, a dla nas jako użytkowników, dla nas jako osób, inwestorów, osoby, które będą chciały trzymać tokeny G P T, będzie to miejsce, w którym będziemy mogli zwyczajnie zarabiać pasywnie na danych krypto, na danych A I, na, na, tej, na, na tych big data, które będą generowane bezpośrednio za pomocą tego blockchain. I w ten sposób tak naprawdę projekt ma zachęcić zwykłego wyjadacza, który zajmuje się kryptowalutami, po to, aby, aby zainteresował się tym projektem.
G P T Blockchain do zarabiania na danych dzięki sztucznej inteligencji. Zmień każde zadanie w swoich codziennym, w swoim codziennym życiu w źródło dochodu i to ma być właśnie wdrożone bezpośrednio w tym projekcie. W tej chwili mamy możliwość, słuchajcie, tak jak już mówiłem wcześniej, stakowania tokenów G P T, które będą tak naprawdę dawały nam bezpośrednio, e, no, tak zwane tutaj w tym przypadku kredyt A I, e, które będziemy mogli zamieniać już bezpośrednio później na nasze, e, e, tokeny i realizować jakby zyski związane przede wszystkim z, ze stakeowaniem. Ja w tej chwili wrzuciłem na próbę tysiąc G P T, będę wrzucać kolejne, będę zresztą dokupywać kolejne tokeny w momencie, kiedy ta cena będzie gdzieś tam na jakichś dołkach, po to, żeby, e, sprawdzić, jak to działa. Z racji tego, że ja, jeżeli chodzi o moją strategię, już pomijając fakt takiej spekulacyjnej, e, strategii, to oczywiście jestem osoba, która buduje sobie portfel pasywnych dochodów. W ostatnim czasie mieliśmy sporo, e, perturbacji, jeżeli chodzi o zdecentralizowane projekty opierające się o tak zwany fix R O I, czyli, e, D A P-y, które, e, no, dawały gdzieś tam bardzo wysoką stopę zwrotu, ale nie do końca one jakby działały i wielokrotnie wywalały się już na wczesnym etapie. Tak więc mieliśmy taki wysyp projektów, natomiast wierzę, że powróci również i ten trend. Będziemy w stanie zarabiać ponownie właśnie w taki sposób, em, pasywny przy okazji różnego rodzaju projektów mniej bądź bardziej, e, oczywiście, e, ryzykownych, bo każdy projekt, w który wchodzimy, jeżeli chodzi o kryptowaluty, niesie ze sobą oczywiście ryzyko, tak więc pamiętajcie o tym. Wracając, słuchajcie, do samej idei, czyli zamień każde zadanie w swoim codziennym życiu w źródło dochodu i tutaj tak naprawdę będziemy zarabiać na tych właśnie danych, korzystając z naszych aplikacji, fitness, randek, grach i edukacji. CryptoGPT przechwytuje i pakuje dane, przetwarza je, posiada swoje dane i zarabia na ich sprzedaży. Tak więc tutaj mamy tak naprawdę do czynienia z olbrzymią rewolucją i tak naprawdę według twórców aplikacja z ponad dwoma milionami użytkowników, która, przepraszam, dwoma miliardami, bo tak naprawdę tutaj mamy to tłumaczenie nieszczęsne, jeżeli chodzi o język polski, e, a nie, przepraszam, mamy, e, aplikację, która już w tej chwili, już w tej chwili jest, e, aktywna, która będzie dawać tak naprawdę możliwość zarabiania. Dodatkowo CryptoGPT jako ten Layer dwa Z K będzie dawać możliwość integracji z innymi projektami, które będą chciały tworzyć projekty oparte o sztuczną inteligencję, właśnie tworząc bezpośrednio olbrzymi ekosystem, który, dzięki któremu tak naprawdę będziemy mogli korzystać z tego blockchain i, i wchodzić tak naprawdę w tą erę tej sztucznej inteligencji. Dla mnie akurat jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, o te algorytmy, które ją tworzą, to jest tak naprawdę moim zdaniem kamień, kamień milowy. Myślę, że nie tylko jest to moje zdanie, tak więc to nie jest to, że ja coś tutaj odkrywam, tylko zwyczajnie gdzieś tam powielam. Myślę, że myśl, która wielu jakby tutaj w tej chwili w tą stronę również idzie. Tak więc słuchajcie, sam projekt Crypto G P T daje możliwość moim zdaniem wejścia w zupełnie nową erę, jeżeli chodzi o kryptowaluty, bo jesteśmy na tym etapie, w którym tak naprawdę nie ma odwrotu już od, od właśnie tych algorytmów, które tworzą tą sztuczną inteligencję i tak naprawdę z każdym miesiącem będziemy świadkami coraz to większych rewolucji w tym zakresie, tym bardziej, że te algorytmy uczą się w zastraszającym tempie. Poza tym są w tej chwili zmiany, które dotyczą chociażby OpenAI, czyli ChatGPT w wersji czwartej, która tak naprawdę ma mieć olbrzymie, olbrzymie połacie tak naprawdę tej, tych możliwości, które będzie można wykorzystać w późniejszym czasie, znaczy w późniejszym czasie w naszym codziennym życiu. Tak więc mamy tutaj tak naprawdę olbrzymie możliwości, olbrzymi potencjał, jeżeli chodzi o ten projekt, no i przede wszystkim kolejne projekty, które mają wchodzić bezpośrednio w cały ten ekosystem. Przeczytam w tej chwili Wam kilka takich istotnych informacji na temat głównych produktów, które jakby wchodzą w skład Crypto G P T. I mamy tutaj przede wszystkim launcher, czyli każda osoba w internecie może skorzystać z Crypto G P T Launcher i natychmiast rozpocząć gromadzenie danych o korzystaniu z aplikacji w dowolnej aplikacji ekosystemu. Zarabiaj tak, jak żyjesz, każdy dzień staje się to satysfakcjonujące. Słuchajcie, ja myślę, że tak naprawdę wchodzimy już w tą erę, gdzie tradycyjny sposób zarabiania, już pomijając to, że ja zajmuję się od wielu lat, tak naprawdę możliwościami zarabiania online przez internet, ale jesteśmy w tej chwili, słuchajcie, można jeszcze powiedzieć przed dzień tej rewolucji, w której to będziemy mieć zupełnie inne pojęcie zarabiania. I tak naprawdę to, co znamy do tej pory, chociażby gdzieś tam z takich tradycyjnych, nawet online'owych możliwości zarabiania, przejdzie do historii i wejdziemy w naprawdę niesamowite rzeczy, które będą z tym związane. Tak więc ważne jest to, żeby tylko iść z trendem, nie zostawać w tyle. Zresztą ja to zawsze o tym mówiłem. Sam zajmuję się afiliacją od ponad dwunastu lat i, i wiem, jak wyglądało to na początku, jak wygląda to w tej chwili, jak było to spostrzegane na samym początku, kiedy się zajmowałem i jak rozwinęło się to do tej pory. To również wchodzi właśnie w branżę chociażby metaverse, kryptowalut, tak więc jesteśmy w zupełnie innym świecie. Ważne jest to, żeby nie pozostać w tyle, żeby nie przespać tej okazji i, i tak naprawdę iść dalej. Kryptowalutowy zestaw, zestaw S D K G P T, nasz kom, e, Komponowalny blok kodu można podłączyć do dowolnej aplikacji bez zakłócenia działania jakiejkolwiek funkcji, a jednocześnie natychmiast zwiększyć lukratywność dla twórców aplikacji i opcjonalnie dla jej użytkowników. Początkowa baza użytkowników przyciągniętych przez czat CryptoGPT celem co najmniej dziesięciu milionów aktywnych użytkowników sprawia, że ekosystem jest atrakcyjny zarówno dla firm zajmujących się sztuczną inteligencją, jak i programistów z aplikacjami konsumenckimi. Tak więc słuchajcie, no niesamowite tak naprawdę rzeczy mogą się tutaj wydarzyć. Kryptowalutowy rdzeń G P T, chmura Core to zest-, to zestaw aplikacji tworzonych przez fundacje. Są to codzienne aplikacje konsumenckie, które mają na celu przyspieszenie przyjęcia chmur przez użytkowników. Początkowa baza użytkowników przyciągnięta przez chmury celem co najmniej dziesięciu milionów aktywnych użytkowników sprawia, że ekosystem jest atrakcyjny dla równo dla firm zajmujących się sztuczną inteligencją, jak i programistów aplikacji konsumenckich. Znajdź kapsułę A I z Marketplace. Więcej posiadanych kapsuł A I zapewnia większy przepływ gotówki. Właśnie te kapsuły zbieramy, stakując bezpośrednio nasze tokeny G P T. Zresztą polecam, żebyście zapoznali się z tym projektem, poczytali sobie white paper dotyczący tego projektu i tego, jakie są tak naprawdę możliwości związane z tym projektem. jeden przecinek trzy biliona dolarów biznes danych Google, pięćset miliardów dolarów biznes Meta danych i jeden bilion dolarów biznes danych Amazon. Tak więc sprawdźcie i, i, i sobie sami odpowiedzcie na to pytanie, czy jest to projekt, który ma możliwość tak naprawdę wprowadzić rewolucję w zakresie. Zresztą pisałem już, znaczy pisałem, nagrywałem już jeden film na temat tego projektu i mówiłem o tym, że pytałem się tak naprawdę, czy jest to projekt, który może zrewolucjonizować branżę blockchain. Myślę, że ma ku temu jak najbardziej olbrzymie predyspozycje. Jeżeli chodzi o roadmap, przypomnę tylko uruchomienie, uruchomienie A I Data Capsule N F T i to jest to, nad czym w tej chwili pracują. Pierwsza aplikacja integrująca CryptoGPT w sieci testowej, wydanie App Launcher z aplikacjami, które zobowiązały się do tworzenia na CryptoGPT Z K Roll Up Layer dwa, przekraczające milion użytkowników. Tak więc słuchajcie, mamy już tak naprawdę w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli jesteśmy już praktycznie na samym końcu, wprowadzenie tych aplikacji, które będą integrować się z CryptoGPT i z Layer dwa, który jest jakby przetworzony, który jest stworzony bezpośrednio pod ten projekt, żeby przede wszystkim skalować dane i, i przyspieszać różnego rodzaju transakcje. Drugi kwartał CryptoGPT zamknął mainnet. Nie wiem, czy to jest dobre tłumaczenie. Czekajcie. Close mainnet.
E, dobra, aplikacje zobowiąza-, zobowiązane do tworzenia na CryptoGPT Layer dwa mają pięć milionów użytkowników. CryptoGPT V P N, partnerstwo w zakresie przechwytywania danych A I. Kwartał trzeci, wersja beta A I Data Marketplace, CryptoGPT Layer dwa Mainnet beta testy, aplikacje zobowiązane do tworzenia na CryptoGPT Z K Rollup Layer dwa mają dziesięć milionów użytkowników, takie są ich jakby przypuszczenia. No i kwartał czwarty to jest dwadzieścia milionów użytkowników, fizyczne wersje A I Capsule N F T, wersja beta sieci głównej Crypto G P T Rollup Layer dwa. Tak więc mamy tutaj do czynienia z bardzo, z bardzo jakby przede wszystkim długoterminowym projektem i biorąc pod uwagę spekulacje, które ja akurat mną rządzą, jeżeli chodzi, mną kierują, przepraszam, jeżeli chodzi o ten projekt, zwyczajnie w momencie, kiedy będą przestoje, jeżeli chodzi o ich pracę związane z tworzeniem całego ekosystemu, z całe, ca-, całego projektu, rozwijaniem go, tak naprawdę będą to moim zdaniem okazje do tego, żeby zwyczajnie dokupować tokeny i sprzedawać w momencie, kiedy będą się pojawiać jakieś newsy. Pamiętajcie, że sprzedajemy newsy, kupujemy. Wracając jeszcze, słuchajcie, na chwileczkę do samego zespołu. Ja w pierwszym filmie nie miałem okazji jakby pokazać Wam zespołu. Zresztą myślę, że osoby, które miały okazję obejrzeć film, czy też zwyczajnie interesować się tym projektem, miały też okazję właśnie spojrzeć, kto stoi za tym projektem. Możecie sobie poczytać o ludziach, którzy są bezpośrednio zaangażowani w ten projekt, bezpośrednio na stronie, ale również przejść na LinkedIn i zwyczajnie zobaczyć, kto tam w tym projekcie jest zaangażowany. Tak więc mamy tutaj do czynienia z realnym projektem. Słuchajcie, jak będzie, jak potoczą się losy tego projektu, oczywiście nikt tego nie wie. Myślę, że nawet sami twórcy, biorąc pod uwagę fakt, że ich, ich intencje są jak najbardziej pozytywne, no to nie wiedzą, my nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy w świecie kryptowalut, czy nastąpi jakiś krach finansowy, o którym już w tej chwili bardzo, bardzo mocno jest mowa, chociażby biorąc pod uwagę ostatnie upadki banków w Stanach Zjednoczonych. Co za tym pójdzie, czy krypto będzie, że tak powiem, w tej roli zwycięzcy, czy też również upadnie razem z gospodarką globalną, światową. Tego nie wie nikt. Tak więc słuchajcie, co by nie było, mówimy tutaj o stuprocentowym ryzyku jak zawsze, natomiast biorąc pod uwagę skalę i to, czym ten projekt się zajmuje i jakie trendy przede wszystkim wprowadza, może nawet nie to, że wprowadza, ale łączy, bo mówię tutaj o tej sztucznej inteligencji Layer dwa Z K, która tak naprawdę bardzo mocno w tej chwili się rozwija. Zresztą sam Polygon również wprowadza warstwę Z K i będzie to, myślę, że ten trend, który w porównaniu, w połączeniu ze sztuczną inteligencją może przynieść tak naprawdę bardzo dużo dobrego dla nas, użytkowników, dla nas, dla innych jako deweloperów, jako programistów, jak również zwyczajnie dla spekulantów, którzy chcą zarobić na tokenie tego projektu. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na grupę Zdefiniowani, gdzie dowiecie się na temat tego, jak i też innych projektów, o których wspominamy na naszej grupie. Link do grupy znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, hej.